Witajcie! Zapraszamy na dzisiejszy odcinek Football News. Z pewnością jesteście w stanie odtworzyć historię transferów wielu piłkarzy. Postanowiliśmy jednak znaleźć dla Was przypadki znanych zawodników, o których pobycie w danym klubie mogliście zupełnie zapomnieć lub zwyczajnie nie wiedzieć. Czarnogórzec Stefan Savić to środkowy obrońca Atletico, który reprezentuje barwy madryckiego klubu od czterech lat, gdzie trafił z Fiorentiny. Może być jednak niespodzianką, że do Włoch trafił z Manchesteru City. Spędził tam tylko rok w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście i rozegrał jedenaście ligowych spotkań. Przyszedł za dwanaście milionów euro z Partizana Belgrad. Kevin Prince-Boateng to jeden z najbardziej znanych obieżyświatów w futbolu. Z epizodów w słynnych klubach najbardziej kojarzony jest z gry w A C Milanie, a także z niedawnego krótkiego pobytu w Barcelonie. Aktualnie reprezentuje barwy Fiorentiny. Czy ktoś z Was pamięta jednak, że grał również w Tottenhamie i Borussii Dortmund? Do Londynu trafił w dwa tysiące siódmym roku z Herthy Berlin, a w dwa tysiące dziewiątym roku trafił stamtąd na półroczne wypożyczenie do B V B. Włoski pomocnik Antonio Candreva jest od trzech lat związany z Interem Mediolan. Wielu kojarzy go zapewne z występami w Lazio, jednak mało kto wie, że w dwa tysiące dziesiątym roku spędził półroczne wypożyczenie w innym słynnym włoskim klubie, a mianowicie w Juventusie. W Serie A rozegrał szesnaście spotkań, zdobywając dwie bramki i zaliczając dwie asysty. Hiszpański bramkarz Pepe Reina jest kojarzony przede wszystkim ze swoimi występami w Liverpoolu i Napoli, a ostatnio jest rezerwowym w A C Milanie. Czy pamiętacie jednak, gdzie miał krótki przystanek między Anglią i Włochami? Przez rok był piłkarzem Bayernu Monachium. Jeszcze ciekawsze są jednak początki jego kariery. Otóż rozpoczął ją w F C Barcelonie, skąd w dwa tysiące drugim roku trafił do Villarrealu. Co ciekawe, w barwach Blaugrany rozegrał łącznie czterdzieści dziewięć spotkań, momentami grywając regularnie w wyjściowej jedenastce. Całkiem nieźle jak na niespełna dwudziestoletniego wówczas golkipera. Kolejny bramkarz i tym razem Słoweniec. Samir Handanović, bo o nim mowa, stał się dla nas w ostatnich latach symbolem Interu Mediolan. Jednak to nie jedyny słynny włoski klub, w jakim grał. W dwa tysiące szóstym roku zaliczył półroczne wypożyczenie do Lazio, ale furory tam nie zrobił i rozegrał ledwie jedno spotkanie na sam koniec sezonu. Toby Alderweireld to od kilku lat składowa belgijskiego duetu środkowych obrońców Tottenhamu, który współtworzy z Janem Vertonghenem. Zresztą ich przeszłość jest podobna i wiąże się z Ajaxem Amsterdam. Jednak w przeciwieństwie do Vertonghena, Toby trafił wpierw z Holandii do innego klubu, a mianowicie Atletico Madryt, gdzie łącznie rozegrał dwadzieścia dwa spotkania, zaliczając również roczne wypożyczenie do Southampton.
Ivan Perisić, chorwacki skrzydłowy, który niedawno był bohaterem transferu z Interu Mediolan do Bayernu Monachium i to z tymi zespołami jest najbardziej kojarzony. Do Mediolanu trafił z Wolfsburga. Wiecie jednak, gdzie grał wcześniej? Spędził półtora roku w Borussii Dortmund, gdzie zagrał w sześćdziesięciu czterech meczach, zdobywając dwanaście bramek i zaliczając siedem asyst. Brazylijczyk Philippe Coutinho najlepiej prezentował się w barwach Liverpoolu, skąd trafił do Barcelony za sto czterdzieści pięć milionów euro. Nie sprostał jednak oczekiwaniom i aktualnie jest wypożyczony do Bayernu Monachium. Niektórych fanów Blaugrany może jednak zaskoczyć, że w przeszłości reprezentował barwy ich lokalnego rywala, Espanyolu. Był tam wypożyczony na pół roku jeszcze w czasach pobytu w Interze Mediolan i wystąpił w szesnastu spotkaniach. Inny Brazylijczyk, Filipe Luis, kojarzy nam się przede wszystkim z występami w Atletico Madryt, ewentualnie z krótkim pobytem w Chelsea. Co ciekawe, w dwa tysiące czwartym roku trafił on na roczne wypożyczenie do innego słynnego europejskiego klubu, a mianowicie do Ajaxu Amsterdam. Nie rozegrał jednak ani jednego spotkania, a aktualnie występuje w brazylijskim Flamengo. Angielski snajper Harry Kane jest jednym z najlepszych napastników na świecie i nasze pierwsze skojarzenie z nim to gra w Tottenhamie. Niektórzy pewnie już nie pamiętają, że w dwa tysiące trzynastym roku trafił na półroczne wypożyczenie do zespołu Leicester, który grał jeszcze w Championship. Zaliczył łącznie piętnaście występów i miał okazję zagrać na boisku razem z innym słynnym angielskim napastnikiem, Jamiem Vardym. Większość czasu spędzili jednak wspólnie na ławce rezerwowych. Włoski stoper Giorgio Chiellini to niemal synonim Juventusu. Ciężko właściwie wyobrazić go sobie w barwach innego klubu. Wiecie, skąd trafił do zespołu Starej Damy? W dwa tysiące piątym roku przeszedł tam za ponad siedem milionów euro po roku spędzonym w Fiorentinie. Partnerem Chielliniego wielokrotnie w ostatnich latach bywa Leonardo Bonucci. Pierwszy raz do Juventusu trafił on w dwa tysiące dziesiątym roku z Bari. W międzyczasie był on bohaterem głośnego transferu do A C Milanu. Jednak nie o nim chcemy teraz powiedzieć. Swoje młode lata spędził w innym słynnym klubie z Mediolanu, czyli Interze. Wystąpił tam jednak w zaledwie czterech spotkaniach, głównie w Pucharze Włoch, łącznie spędzając na boisku sto trzydzieści sześć minut. Większość czasu spędzał na wypożyczeniach do mniejszych klubów. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, o ilu z tych przypadków słyszycie po raz pierwszy. Jeżeli Wam się spodobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco z naszym kanałem. Już niedługo kolejne ciekawostki ze świata futbolu. Cześć!